Historyczny awans do pierwszej ligi stał się faktem. W niedzielę 12 czerwca piłkarze Olimpii rozegrali ostatni mecz w drugiej lidze zachodniej z Rakowem Częstochowa. Pomimo remisu 1-1 kibice wraz z klubem uroczyście przywitali pierwszą ligę w Grudziądzu. Zanim wszyscy wspólnie świętowali awans, w pierwszej kolejności drużyna musiała rozegrać ostatni mecz w drugiej lidze, ostatni raz na starym boisku i zapewne ostatni raz w takim składzie. Wraz z awansem klub czeka wiele zmian. Pierwsza liga to także ogromne wyzwanie dla miasta, zarówno logistyczne, jak i finansowe. Pierwsza połowa spotkania z Rakowem nie wyglądała optymistycznie. Przewagę w ataku mieli przeciwnicy, którzy już w szóstej minucie zdobyli gola. Z kolei biało-zieloni nie radzili sobie w obronie i nie wykorzystywali szybkich kontr. Jednak po regulaminowych 15 minutach przerwy zawodnicy wyszli na boisko z nowymi siłami i jak przystało na lidera, ruszyli do ataku. Szybka ofensywa i przyparcie przeciwnika do muru pozwoliło w 81. minucie wyrównać do stanu 1-1. Zdobywcą bramki był niezastąpiony w tym sezonie Piotr Ruszkul. Tym samym Olimpia Grudziądz drugą ligę zachodnią zakończyła na pierwszym miejscu z dorobkiem 71 punktów. Drugim zespołem, który rzutem na taśmę uzyskał awans do pierwszej ligi, jest Zawisza Bydgoszcz, która zwyciężyła z drużyną Czarni Żagań. Kilkanaście minut po zakończeniu meczu na scenie ustawionej niedaleko hali Olimpii rozpoczęto świętowanie awansu. W obecności kibiców i sympatyków piłki nożnej na scenie pojawili się zawodnicy ulubionej drużyny piłkarskiej wraz z trenerem, działaczami i osobami towarzyszącymi drużynie przez cały sezon. Na scenie pojawił się także prezydent Grudziądza Robert Malinowski, który pogratulował drużynie awansu i zapowiedział remont stadionu przy ulicy Piłsudskiego.
Dziękuję serdecznie za waszą pomoc, którą czuliśmy od samego początku, już od 4 lat praktycznie zawsze nas wspomagacie, przede wszystkim drużynę. Drużyna zawsze mówiła, że wasz doping był bardzo pomocny i dziękuję za to i liczę na jeszcze większy doping w pierwszej lidze. Dziękuję serdecznie.
Można było na nich liczyć na dobre i złe.
Proszę powiedzieć, co zmieni się teraz w drużynie Olimpii?
No na pewno będziemy budowali znowu coraz lepszy zespół, tak jak czyniliśmy to co pół roku. Mam nadzieję, że znowu nam to się uda i ta drużyna będzie coraz lepsza, tak żeby zadowolić wszystkich kibiców.
A jakie zmiany na stadionie?
Również przede wszystkim zaczynamy tutaj od wymiany płyty głównej, która ma już 38 lat. Walczyliśmy o to, aby ta zmiana była. Udało nam się, łącznie również mówimy tu o podgrzewanej murawie.
Proszę jeszcze powiedzieć, jak finansowo drużyna wygląda. Czy udźwigniemy pierwszą ligę?
Jesteśmy ambitni i zawsze staramy się, aby ten budżet był jak najwyższy. Jak do tej pory również udawało nam się, że z roku na rok ten budżet był wyższy. Wiemy, jakie realia nas czekają w pierwszej lidze i będziemy robili wszystko jak do tej pory, aby płynność finansowa w klubie była zawsze.
Jako drugi zespół do pierwszej ligi weszła Zawisza Bydgoszcz. Co pan sądzi na ten temat? To fajnie, czy nie?
Nie no, oczywiście cieszymy się. Nasz okręg będzie coraz mocniejszy, a wszyscy nie możemy się doczekać już przyszłorocznych derbów w pierwszej lidze.
A pan Jacek już z pucharem.
Szanowni Państwo, bardzo gorąco i serdecznie dziękuję i gratuluję przede wszystkim piłkarzom. Zrobiłem to już osobiście. Gratuluję tym bardziej, że trudno się im grało. 33 mecze, 33 kolejki byli na czele. Wszyscy zawsze się sprężają na lidera, to wiadomo. Trudniej się gra, jak się jest na pierwszym miejscu. Wytrzymali, wygrali, serdecznie gratuluję. Bardzo gorąco gratuluję trenerom. Cieszę się bardzo, że zostaje w klubie pan trener Kaczmarek. To jest ewenement, żeby czwarty rok był trener w piłce nożnej w jednym klubie. Serdeczne gratulacje. Teraz przez krótki czas do 25 lipca piłeczka jest po mojej stronie. Od jutra wchodzi tu firma, która będzie remontowała stadion, czyli nowa płyta, łącznie z ogrzewaniem. Łącznie z ogrzewaniem. Oświetlenie jeszcze niestety nie, ale mam nadzieję, że 25, jeżeli niebiosa nam pomogą, czyli pogoda, to już będą mogli piłkarze wbiec na nowe boisko.
Trener naszej drużyny Marcin Kaczmarek!
Gdzie Olimpia gra? W pierwszej lidze gra. Och, co ja widzę! Olimpia jest w pierwszej lidze! Och, co ja widzę! Olimpia jest w pierwszej lidze!
Przede wszystkim serdecznie gratulujemy awansu do pierwszej ligi. Jak się czujecie?
No jak się czujemy? No na pewno jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Osiągnęliśmy tutaj historyczny awans do pierwszej ligi. Z tego co wiem, to nigdy nie było tej piłki na tym poziomie. I cieszymy się przede wszystkim, że udało nam się zrealizować cel, który założyliśmy sobie przed sezonem i myślę, że zrealizowaliśmy to w bardzo dobrym stylu, gdyż praktycznie od drugiej kolejki prowadziliśmy cały czas w tabeli i z tego naprawdę się cieszymy.
Co teraz się zmieni w drużynie? Czy treningi w jakiś sposób zmienicie?
To znaczy, Państwo, to trzeba zapytać trenera. Na pewno jakieś zmiany w kadrze zespołu będą, bo to jest nieuniknione. Tak było co pół roku i tak będzie zawsze. Nie wiem, kto odejdzie, kto zostanie. To pytanie trzeba skierować do prezesa i do trenerów. A czy sposób treningów się zmieni, no to też trzeba do trenera się zapytać.
Jako drugi zespół do pierwszej ligi awansowała Zawisza Bydgoszcz. Czy jesteście z tego zadowoleni?
Czy jesteśmy zadowoleni? Naprawdę nam to nie robiło różnicy, kto awansuje. My patrzyliśmy tylko na siebie i jesteśmy bardzo zadowoleni. Jedyny pozytyw z tego wszystkiego, że Zawisza awansował, to może to, że będzie bardzo krótki wyjazd i będą fajne derby na pewno w pierwszej lidze.
Przed wami urlop. W jaki sposób spędzicie go?
Tak, no mamy urlop, może nie jest za dużo jest tych dni wolnych, gdyż praktycznie ten tydzień możemy poświęcić sobie na jakiś odpoczynek, a od przyszłego już musimy trenować. No każdy ma pewnie jakiś sposób spędzenia tych wolnych dni. Ja mam zamiar wybrać się tutaj nad nasze ładne polskie morze.